Rodzinę Templetonów czekała życiowa rewolucja.
Co jest?
Tim!
Poznaj swojego brata.
Dzieciak jednak miał pewną misję.
Dzieci dotknął globalny kryzys. Ograbiono nas z uczuć, do których przywykliśmy. Na rzecz naszych odwiecznych wrogów. Szczeniaków. Nie! To właśnie stanowi problem. Nauczyliście się czegoś?
A, C, D.
B.
Nie, czegoś w temacie szczeniaków.
Tak, szczeniaczek!
Nie, Jim, bo szczeniaki to zło! Stacy, odczytaj notatki.
Nie umiem czytać. Wy spróbujcie.
Szefie, rodzice!
O, jakby miały swoją małą konferencję.
Kto chce deser? To jest upokarzające. Jestem najlepszy do tej roboty. Wiem, jak ważna jest ta misja dla całej firmy.
Misja? Umiesz mówić!
Kak, pum, dada! Muszę zająć się myałem.
Kim ty jesteś?
Mam ważną misję. Dookoła jest za mało miłości. Muszę zbadać dlaczego. Skocz po podwójne espresso i zorientuj się, gdzie dają porządne sushi. Zabiłbym za uramaki z tuńczykiem.
Mamo, tato! Dzieciak umie mówić!
To jest wojna! O tak! No, dalej ty mały...
Spójrz, dzieci w końcu bawią się razem.
Słodziaki.
Jeżeli moja misja się nie powiedzie, to utknę tu na zawsze z tobą.
Dobra, pomogę ci. Tylko po to, żeby się ciebie pozbyć.
Sztama.
Nadjeżdża papu pociąg.
Nie, nie!
Obserwują papu.
Super.
Co powiesz na to? Jak ominiemy strażnika? Nigdy w życiu nie spotkało mnie takie upokorzenie. Nie noszę takich szmatek.
Właśnie, że to założysz!
Co ty ze mną zrobiłeś? A?
Cóż to za hałasy?
Czyż on nie jest uroczy?
O, dla ciebie mam taki sam.
Co?
Wpadka.
Dzieciak rządzi.
Odłóż to ciastko z powrotem. Ciastka są dla zwycięzców.